Siema, siema, z tej strony Damian O P dwa dwa jeden i na zapas e, odcinek nagrywam e, z serii Polski Rolnik Farming Simulator e, dziewiętnaście. No elo, no siema widzowie. Czekam akurat na telefon, bo S M S-a zostałem, że, że ta osoba na-, powiedziała, jak będę, to zadzwonię.
Dzyn, dzyn.
O, dzwoni telefon. Halo?
Halo, dzień dobry.
To przy telefonie.
Rafał Fortyfelek.
Eee, no elo, no się witam. Pisałeś S M S-a, że będziesz na miejscu, to e, zadzwonisz.
Bo już jadę.
A gdzie jesteś?
Ej, no. Było sklepu, ale już jadę.
Koło sklepu to poczekaj, bo, bo ja indziej mieszkam teraz. Bo, bo, bo dostałem działkę od wuja i ciągnik w prezencie, to sobie gospodarstwo wybudowałem.
A, no.
Żeby, żeby na swoim najlepiej się żyło. Bo ja to w prezencie zostałem od świętego e, Mikołaja z okazji Wielka Wigilii. Dobra, ja idę, ja wiem, gdzie ten sklep jest, bo tam, bo tam często akurat kupuję maszyny. O, widzę cię. <coughs> Sorry, kurzy się. Dobra, wyjdź i się przywitaj. Dobra, ja się rozłączam, bo będziemy teraz rozmawiali cztery w oczy. No siema, witam prezesa szanownego.
Dobry.
U mnie wszystko w porządku, ja idę z buta, bo ja lubię e, maserować. No a ty jedź, bo po, pokażę moje nowe gospodarstwo i Rafał ocenisz. <coughs> Oho, gruźlica chyba mi. E, złapała tak ogółem, źle ślinę połknąłem. Nie tą dziurkę.
Mm.
Fajnie by było, jak Rafał zmieniłby samochód na malucha i szybciej by dojeżdżał. Ale jak lubi taki samochód, to niech, niech Rafał decyduje. Jego życie, jego sprawa.
Ja to mogę na chwilę kombajnem jeździć.
Kombajny do mnie to lepiej nie, bo niektóre miejsca nie wolno tam jeździć, bo są znaki narysowane, traktor i skreślone. Jak coś tutaj skręcaj, tak jak ja akurat. Bo tu kiedyś była łąka właśnie i pastwisko z, z owcami, ale ja na to wszystko zlikwidowałem, przygotowałem teren e, pod budowę i Rafał e, oceni gospodarstwo i obejrzy. Tutaj muszę trawę zasiać, bo mi się myli.
Muszę przestać oczy. Dobra, otwieram bramę. Bo ja chciałem, żeby było po królewskiemu. Żeby...
Taki czerwony dywan.
Ja czerwonego dywanu akurat nie posiadam. Tylko luksusowy. I prestiżowy w domu, co kupiłem w, e, w Ikei. Zgasiłeś?
No.
Bo akumulator się rozładuje i rob, i paliwa nie będziesz miał i potem jak dojedziesz. Dobra. Jak oceniaj?
Fajne. Takie,
Pochódź, popatrz i ocenę walnij.
takie nowoczesne.
No, ja tak, bo tak chciałem akurat, żeby było nowoczesnie, żeby do e, maszyn moich pasowało. Mogę potwierać, pozwalam ci, bo też są tam maszyny i coś tam się wypowiedz.
Otwierać maszyny.
Nie, wiat, y, wrota do garażu.
Wiemy. O, krowy. Już dla mnie.
Gospodarstwo, produkcja mleczna. <coughs> Będzie trzeba obornik wywieźć na płytę obornikową. Trzeba porządek zrobić, ale Rafał oceniaj. Tylko żeby gówno nie wchodził, żebyś nie miał e, butów brudnych.
Sobie ułatwię. Na szczęście. No.
A tam na, a tam na prost jest e, łąka, co robię sianokosy. A ja mam, ja mam łąkę połączoną ze sąsiadem i, mie, i wspólną miedzę. Chwastami.
Ale jak, jak kangur i Pawlak.
Tak można powiedzieć.
O.
A co z tym Ursusem tamtym, co miałeś y, go dać akurat e, na remont, żeby Damian e, takiemu znajom, do znajomego pojechał, że ten znajomy Damiana akurat wyremontuje Rafałowi, tylko Rafał musi mu powiedzieć i dać, dać pieniądze, żeby zakupił y, części, bo za darmo nic w tym kraju nie ma.
Ale jak mam dać, skoro go tu nie ma? Tego silnika.
Dobrze, jak, be, jak będziesz go miał, to, to go dasz.
No to jak będę miał, to go dam.
Jakby, jak będziesz na lawetę, nie mia, a. Na lawetę nie, bo powiedziałeś, że jest blisko.
Aha. Automat. O.
Tam nie wchódź, bo tam firma jest. Bo ja tak się ugadałem, że nie wolno tam chodzić, bo ochroniarz e, pilnuje. I kamery są. <coughs> Coś gryzie. Coś gryzie gardle.
Się wody napij, albo herbaty jakiś.
Później pójdziemy do domu, akurat się napijemy.
O, to ciepły.
Tutaj mam e, w planach e, w tym miejscu, o tutaj, e, budować wiatę taką typową pod sieskarnię i pod przyczepy. Bo niedługo Rafał do mnie przyjeżdża akurat e, sieskarnia. Ale będzie oddzielny odcinek, żeby za długi odcinek, żeby nie był. Tutaj będzie jakaś inwestycja, ale chcę zrobić tak, żeby było realistycznie.
No, powiem ci, że, że to teraz jest takie,
A więcej miejsca jest, jakbyś ty tutaj, przysłowiowo, taki przykład, jak ty byś tu prowadził gospodarstwo, według ciebie.
no wiesz, no, według mnie, jakbym prowadził, to bym nie miał takich maszyn jak ty.
Ty byś miał, ty byś miał stare, bo ja, bo ja się rozwijam, bo, bo nie chcę, żeby sąsiedzi ze mnie się śmiali, od biedaków.
Ja to...
U ciebie są tacy sąsiedzi, co sami akurat żyją tak jak ty. Bo u ciebie nigdy nie widziałem akurat nowoczesnej maszyny, tylko stare. Jest, ja posiadam swój własny warsztat,
Aha. Właśnie widzę, że...
bo ja tam tylko lakiernictwo robię i, i jak coś będzie potrzebne, to się, to się naprawi. Z YouTube'a się wejdzie, to się obejrzy się poradnik, to wtedy się nauczę.
No tak. Mm.
Bo chciałem mieć kiedyś warsztat taki prywatny, żeby, żeby bawić się i ćwiczyć, i się, i się szkolić. Tutaj już byłeś.
Takiego...
Jak chcesz, to może zamknij, dobry uczynek zrobisz.
A, tu już byłem. <laughs> No.
No. Chyba ci, chyba ci się podobała ta sześćdziesiątka, sam byś chciał taką samą mieć, tylko inny kolor.
Można się... Można się ją przejechać?
Jeździłeś już nią.
Tyle razy jeździłem, bo ja ci pozwalałem. Jak, jakbyś chciał taką mieć, swoją, swoją wyremontować, to taką wersję. Te, naklej, to naklej, te naklejki to kupywałem w drukarni.
Nie, jak...
Na zamówienie były zrobione. Pokazywałem im wzór.
Ja bym chciał mieć koła, jak czterdziestka ma i kabinę taką starą, nie taką, tylko taką...
Ja mam na, ja mam na Blacka oryginalną produkowaną do Ursusa. Tutaj jest Agromet U cztery siedemnaście yy, kultywator. Maszyna na sprzedaż, dalej akurat widzowie aktualna jest. Jak ktoś chce, to niech napisze, czy byś chciał kupić ten kultywator, co jest podczepiony do sześćdziesiątki, to widzowie możecie się zgłosić w komentarzu. Chodź tutaj, nie otwieraj, bo much naleci.
Gdzie? Do ciągnika?
Nie, do stodoły. Stodoła, garaż na maszyny, dwa w jednym. Tutaj sprawdź, tutaj. Jeszcze mam e, dystrybutor paliwem, że przywożą mi, a ja za to płacę. Od wujka zostałem w prezencie. Mo jeszcze mocniejszy ni, niż twój Rafał. Kopa daje, bo ma turbo i cztery na cztery napęd. I, i konfiguracja moja ulubiona y, tej wersji.
No.
Wujek wiedział, co ja chciałem.
No mi to wystarczy, co co mam. A to nie.
To, co, co masz, to dla Rafała najlepiej nim się pracuje. A te niektóre traktory to już widziałeś. Bo... Chodź.
Mm.
Pachołek jest dla bezpieczeństwa, jakby była awaria. Tutaj jest kurnik. Bo kury bardzo chciałem mieć. Marzenia trzeba realizować i spełniać.
Kukuryku!
<laughs> Ale na żarty Rafała się wzięło. Tutaj chodź, też ci pokażę. Poczekaj, Rafał, bo S M S zostałem. E, witam. Damiana. Niedługo e, przyjadę nowym nabytkiem. Wszystko jest e, przygotowane. Pozdrów ode mnie e, mojego kumpla Rafała. Rafała, ty masz pozdrowienia os, od lawycisty. Nie będę imienia, imienia mówił, żeby ciebie nie denerwować.
Aha. Już tak się domyślam to. Ale dobra. O.
Ten, y, ten od lawety ładny, co ciężarówką e, przyjeżdża i transporty robi.
Dobra, już.
Wie który?
Już. Dobra, nieważne.
Ten, co był na Boczkowie.
Tak wiem, który, ale już. No.
No.
Ma, ma na im, na, na, na imię ma ty, a dalej nie będę e, robił tego, bo jest RODO, bo, bo lewicista powiedział, że sobie nie życzę akurat, żeby pełne imię i nazwisko mówił, bo jest RODO i trzeba się szanować nawzajem.
No.
Na razie tutaj będzie sieczkarnia parkowana w tym miejscu. Chodź, pokażę ci mieszkanie. Tutaj mam bramę trzecią, bo z tyłu jeszcze nie widziałeś. Jakie realitasy mam. Zarosło chwastami.
Mm.
Trzeba pielić. Tu. Sobie przejazd zrobiłem. Heja!
Tu się drzesz.
Ze się, żeby lepiej było e, mnie słuchać. Oceniaj bin. Dwa. Zamontowałem, żeby było więcej pojemności. <coughs> Jak?
No. Fajnie. Tak.
Na psa to nie patrz, bo y, pies jakiś kaskader. Dobra, chodź. Heo!
Teraz ja się wydrę.
Ech. Sorry. Bo chory.
No.
Kompresor. Dobra. Tutaj jest wejście do garażu. A tutaj jest altanka do robienia e, grillowanie w rytmie disco polo na grillowanie na majówkę sobie Rafał zaplanować, się umówić i kiełbaskę z grilla zjeść. Co lubisz, Rafał, z grilla jeść?
Kiełbasę.
A jaką?
Na fankę.
Ziemniaki też dobre, ale z ogniska najlepsze. Tutaj, tutaj ja się bawię, jak mi się nudzi. Buda psa. Śmietnik kolejny. Mam dużo śmietników, bo musi być akurat ekologicznie, żeby segregować śmieci. Tu jest garaż, a jeszcze były tutaj ozdoby świąteczne. Miałem taką choinkę świec e, poświetlaną, e, LEDową. Taką na ścianę się zawiesa. Wiesz o chodzi.
No tak wiem.
Tutaj garaż, tam garaż jest, ale samochodu tu nie parkuję, bo graty akurat trzymam. Dobra, e, wchodzimy do domu, a domu akurat nie będę pokazywał z wyglądu na to, że i dużo prywat, z prywatnych rzeczy. I Rafał ocenia i gospodarstwo, a dom ocenisz e, w środku poza kamerami, bo zaraz lowicista będzie on napisał es em es a. Jestem już na głównej drodze, niedługo będę skręcał koło przystanku. Dobra.
Stuwa na stuwa, czyli razem dwieście.
dziesięć na dziesięć możesz akurat Rafał ocenić. E, przykład dałem, żebyś ty rozumiał i wiedział.
Aha.
Jak dużo miejsca jest na manewry, żebyś ty mógł się wykręcić?
No tak.
A to zauważyłeś? Ten kanał, kanał taki, że woda tam leci. I wszystko do kanalizacji leci.
No tak.
I jak ci się podoba? Wypowiedz się widzom.
No. I tak mówiłem, no. Fajnie, super jest, tak.
A jakby widz się, a jak widz by się zapytał, czy byś ty takie, takie byś chciał, chciał, chciałbyś taki przykład, żebyś ty mógł akurat widzowi wytłumaczyć.
Myślę,
Czy w twoim guście jest?
no tak, tylko mówię.
Nie, do, nie plecami, tylko cztery oczy. Nie wypinaj do mnie dupą.
A, nie, bo tak ten, jak, jakoś tak mi ten, jakoś tak.
Niekulturalnie, nieładnie. Nie rób tak więcej. Jakimś rozmawiać. Dobra, teraz twoje zdanie i komentarz, wypowiedz się i potem pożegnaj się.
No, ja bym miał, chciał mieć takie, ale no pod sześćdziesiątkę, pod pięćdziesiątkę piątkę, czterdziestkę i inne takie maszyny. No. No, to do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i komentarze takie miłe i fajne. No, więc do zobaczenia wkrótce.
No elo, no nara, widzimy się widzowie w następnym odcinku. E, zapraszam do opisu Rafała Sołtysa L S. Zasubskrybuj, bo tam w opisie znajdziesz i fanpage'a. Poniedziałki, środę filmy piętnasta lub szesnasta. Jak ktoś ma wolne, to y, dziewiąta albo dziesiąta. No elo, do widzenia. Pozdrawiam widzów, żeby widzowie byli zdrowi. Nara. Trzymajcie się.